Cześć. Słuchajcie, dzisiaj sobie zrobimy odcinek o naprawie. Naprawie problemu, który się często pojawia w przypadku tanich replik. Czym ten problem się objawia zasadniczo? Mamy sobie kurek, ja Wam tego teraz idealnie nie pokażę, bo to u mnie wszystko działa jak powinno. Natomiast mamy sobie kurek, strzelamy z pistoletu i powiedzmy, że ten kurek nam się gdzieś tu zaczyna blokować. I to nie w taki sposób, że tak jak często jest to popularne, że ta część kurka o pewną część tutaj w zamku szoruje i przez to ten zamek ciężej chodzi. Nie jest to straszny problem, można to poprawiać, kiedyś Wam to pokażę, jak to zrobić. Natomiast nie o to tutaj chodzi, bo powiedzmy strzelamy, nagle nam się zablokował zamek tak. I zauważymy coś takiego, że jeżeli odciągniemy kurek mocniej, to on się wtedy zakleszczy i można normalnie zrzucić zamek. Jest to problem wynikający po prostu z eksploatacji i z tego, że tanie repliki, Army, Golden Eagle i tak dalej jakości są no nie najlepszej. Natomiast to nie jest straszny problem. Zaraz Wam pokażę, co z tym zrobić i w międzyczasie opowiem, z czego to wynika. Jak wiecie, w środku w replice mamy taką część, która się nazywa S I R oraz taką część, która się nazywa kurek. S I R ma blokować kurek w tylnej pozycji, natomiast na sygnał spustu go zrzucić. Sobie muszę wybić pin. Dlatego właśnie często się zdarza, że ten S I R zaczyna się wyrabiać i w żadnym wypadku nie jest to od razu sygnał, że jego trzeba koniecznie wymieniać. Tym bardziej, że takiego S I R-a no ciężko dostać. Umówmy się, zwłaszcza do taniej repliki, zwłaszcza do repliki Army, bo w W E to jeszcze jest jakoś, jakoś, że, że te części u nich można osobno dorwać, a w tych tanich replikach niestety nie. Natomiast jest prosty sposób na poprawienie tego i polega on na regulacji sprężyny trójpalczastej, bo wcale to nie musi być tak, że zaczął się wyrabiać S I R, chociaż prawdopodobnie tak jest. Bardzo możliwe, że zaczęła się wyrabiać sprężyna trójpalczasta. I dzisiaj pokażę Wam, jak na tej sprężynie działać. Ona, jak widzicie, jest specjalnie powyginana, tak żeby zapewniała odpowiedni docisk. I o, tu jest S I R. To jest S I R, ten element, którym teraz ruszam. Ona musi zapewniać odpowiedni docisk, bo jeżeli się okaże, że jest za słaba właśnie, no to zrobi się nam coś takiego, że kurek nie załapie.
Yy, przepraszam, że sear nie załapie kurka. Dlatego jeżeli występuje taki problem, zanim zaczniemy się martwić, zanim zaczniemy robić cokolwiek, bierzemy kombinerki, doginamy tą sprężynę tak, żeby dawała większy nacisk na sear, a jednocześnie żeby z niego nie spadała. W tym celu proponuję sobie po prostu popróbować. Umówmy się, jeżeli nie będziecie jakoś strasznie mocno i strasznie często tej sprężyny wykrzywiać, nie rozwalicie jej. A nawet jeśli, to jest świetna sprężyna trójpalczasta od Gardera za dwadzieścia parę złotych, więc możecie ją sobie wymienić. Natomiast sama w sobie wymiana właśnie może nie dać efektu, bo może się okazać, że nie jest to problem sprężyny, a że jest to problem seara. Natomiast, tak jak mówię, doginamy sobie ten pazurek i jest ok. Oczywiście to trzeba sprawdzić, natomiast jak to sprawdzamy, nie trzeba tego całego złożyć od razu, tylko sobie wsadzić tą sprężynę, upewnić się, że ona siedzi odpowiednio. U mnie widzicie, właśnie nie siedzi odpowiednio, ponieważ wszystkie elementy muszą, yy, wszystkie jej pazurki muszą pójść na mechanizmy. Tutaj macie diskonektor, sprężyna wlazła pod niego, tak być nie może, ona musi wyjść na diskonektor oraz na sear. Dobra. Jak to składać, wiecie, ja Wam tylko pokażę, ile trzeba tego poskładać, żeby sobie życie ułatwić. Tylko tyle i nawet nie pinem, tylko kluczem. Ciach. I sprawdzimy, czy to działa. Rękę możemy sobie odsunąć trochę, żeby nam tu nic jej nie zjadło, chociaż raczej nie powinno, jak będziemy strzelać. Sprawdzamy, sprawdzamy, jest ok. Mamy sprawę załatwioną, składamy to. I tyle. Natomiast jak już jesteśmy przy sprężynie trójpalczastej, to od razu Wam powiem jeszcze, do czego służy ten element. On odpowiada za dwie rzeczy. Po pierwsze za to, że przerywacz wpada pod sear. Sprężyna trójpalczasta, prawe ramię sprężyny trójpalczastej tak ma właśnie pracować, żeby wpychać diskonektor pod seara. Jest to bardzo ważne. Co się potem dzieje z tym diskonektorem? Zauważcie, jak łuk spustu wciskamy, zamek pracuje, on wyskakuje w dół. Zamek puszczamy, palec, spust puszczamy, jak już cały, cały cykl się wykonał i wlatuje nam tu z powrotem ten przerywacz. Problemy z tym przerywaczem, jeżeli on nie chce tam wlecieć, czym się mogą objawiać? Na przykład tym, że co jakiś czas strzelimy dwustrzałem, że mamy takie pół full auto, że nagle padną dwa strzały. Może być to również problem oczywiście seara i, i tego. Natomiast to się reguluje tą sprężyną, nie trzeba się o to martwić, to nie jest jakaś straszna usterka. Bierzemy sobie kombinerki znowu, doginamy tą sprężynę trochę, tak żeby lepszy docisk jej zapewnić na tą część. Natomiast y, warto z tym nie przesadzić, ponieważ y, część ta jest jeszcze odpowiedzialna za to, jak mocno musimy wcisnąć spust.
żeby widzicie, o, on mi teraz, o, żeby odpiąć sear. Oczywiście ja Wam tu pokazuję, nie wiem, czy Wy to widzicie. Tutaj mamy disconnector, tu mamy sear. Wciskamy spust, odpinamy sear, kurek może spaść. Jak mocno trzeba ten spust wcisnąć, więc warto też z tym ewentualnie nie przesadzić, jeżeli pracujemy na spuście, jeżeli robimy trigger joba, poprawiamy reakcję na spust i tak dalej. Dobra, słuchajcie, tyle zasadniczo. Nie pokazałem Wam tego jakoś super, natomiast mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Jeżeli macie taki problem, to myślę, że ten filmik Wam pomoże go rozwiązać. Tutaj normalnie bym podziękował i się pożegnał, natomiast do jednej rzeczy Was chciałbym zachęcić. Tak jak nigdy nie proszę o żadne suby czy, czy lajki, jakby, natomiast proszę Was o komentarze. Jeżeli macie jakąś wątpliwość, chcecie, żebym o niej zrobił filmik, rozjaśnił ją, napiszcie mi o tym. Może mi się uda od razu w komentarzach ją rozwiać, natomiast jeżeli mam zamiar, jeżeli jest to temat na tyle głęboki, żeby zrobić o niej filmik, to na pewno to zrobię również. Dobra, to by było wszystko. Dziękuję bardzo. Cześć.